Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dziś mamy 13 sierpnia, więc zdrapeczki z numerem 13. Cały czas ta moja seria, teraz aż do 20 będzie trwała. No i trzynastka poszalała, bo mam aż za 70 zł zdrapek. Mam drogę do miliona. Chyba nie była u mnie drapana w ogóle jeszcze. No i wyszło tak, że mamy tych zdrapek po 20 zł, bodajże 5, a więc jeszcze będzie ekstremalne 7 i super milion. To do 15, także z tych 20 będzie podrapane, no a później już będziemy robili te miksy 10 i 5 zł. Może jeszcze portfel któregoś razu wstawię, ale to zobaczymy. Bonus 7, gruby cash, super linie, 10 razy kasa, czas na premię, zielona kasa, retro i szmaragdowy. No tak jak mówiłam, za 70 zł dzisiaj zaczniemy od tej retro. Tu szukamy diamentu albo kończynki. Już dawno też jej nie drapałam. Banknot, podkowa, jest diamencik, garnek, o, tutaj troszeczkę dalej, sztabka, dzwonek, korona, pomarańcza, worek i safe, a pod diamentem mamy 5 zł. G, to jest chyba tak GG, czyli piąteczka wpada na początek. A teraz zróbmy sobie ten szmaragdowy. I tutaj szukamy 11, 34, 35 i 1. Trzynastki to jest ulubiona liczba Asi z kanału La Fable 317, którą pozdrawiam. Mamy szmaragd 12, dalej jest 8, nie ma, 32, nie ma, 33, 9 i 7, a tutaj mamy piąteczkę, jest kuku, tak jest, czyli piątka wpada. Zobaczmy teraz zieloną kasę.
Słuchajcie, zachęcam do subskrypcji oglądających. Będzie konkurs na 500 subów. Już mam wymyślony, muszę tylko tą całą regułę, żeby wszyscy zrozumieli, jakoś wypisać, wytłumaczyć. 6, 1, 31 i 26. Na pewno będzie no jedna nagroda na pewno. Zastanowię się nad dwoma, czy dwie osoby nagrodzę. 27 tutaj nic nie ma. 9 nie ma. 7, 4, trójka i 19. Oczywiście wszystkim dziękuję za komentarze, za miłe słowa. 14 i 18. Dobra, tutaj nie ma. MS, czyli ta jest do kosza. Czas na premię, zdrapka, której nie lubię. Ona mnie też nie. Jeszcze chyba za bardzo to w niej nic takiego ciekawego nie wygrałam, jakieś tam zwroty. 11, 24, 16. Chyba tylko na premierze coś tam dała, ale <clears throat> i 33. I tutaj, o, mamy 11. Odkryła mi się już piątka. O, napsioczyłam pewnie 18, ale już dalej nie ma nic. A nie, 24. Też piąteczka. Tu mamy 28, 3. Dalej jest 12, 31, 23, 21 i 25, czyli w tej wpada dyszka. No to fajnie, że coś wpada. 10 razy kasa. A tutaj 41 szukamy, 32, 19 albo 20. No jest 17. Nie mamy. 33 nie ma. 29, 8 i 18. Na razie pusto.
A dalej 21 bliziutko, 42 też blisko, 27, 30 i na końcu dwójka. No i ta nam nic nie daje. <clears throat> Zrobimy sobie teraz linię. Ok, fajnie widać teraz. No i dobrze, pojedziemy po dwa symbole. Mamy ptaszek i piłkę. Tu mamy ptaka. Jest piłka i piłka. Następne dwa to lody i rolki. No to mamy tutaj lody. Są tu. Tutaj mamy rolki. Lody. Słońce i arbuz. Słońce jest. Jest drugi arbuzik też jest. <clears throat> Chyba wszystko. Kolejne to klapki i słoń. Mamy tu, mamy tu, mamy tutaj i kolejne. O, słonia nie widzę. Cytryna i leżak. A tu był jeszcze arbuz. Cytrynka. Jest kolejna leżaka. Chyba nie ma. No dobrze, następne są kości i balony. I tu jeszcze balony. <clears throat> Tęcza oraz popcorn. I tutaj, i tutaj. <clears throat> Dalej mamy krab i klucz. Krabik jest na pewno, jest jeszcze jeden. O, kluczyk też jest. Dalej jest sakwa i biedronka. Sakwa jest, biedronki brak, podkowa i parasol.
Parasol, podkowy nie ma. I teraz mamy monetę. Jest jeszcze tutaj. I ostatni symbol to okulary. Zobaczcie, ostatni symbol daje nam wygraną. Mamy linię. Tak. Jeszcze sprawdzę, bo mogłam coś namieszać. Cytrynka na pewno jest. Piłka też i okulary. I tutaj mamy piąteczkę, czyli B. Powinno być, tak jest. Zgadza się. No to do wygranych. No, zróbmy sobie teraz bonus 7. I szukamy, może przybliżę. Szukamy pliku albo siódemki. Zaczynamy nartami. Dalej mamy rower, klips, diament, podkowa, chmury, gwiazda i piłka oraz cytryna. Tu mamy kawę, awokado, arbuz, balsam, ananas, słońce, kwiat i ostatnie tutaj plecak, korona, biedronka i wiśnie. O, coś ostatnio bonus zawodzi. Nie chcę nic dać na odcinkach. Gruby cash i wygrywa 33, 8, 5, 28 albo 16. Takie mamy liczby. Jest 15, 21, 24. Tutaj jeszcze możemy znaleźć świnkę albo ten cash taki zwinięty. 11 i 4. Tutaj jest na razie pusto.
36 nie ma. Trójeczka nie ma. 26 też nie. 39 i 2. Drugi rządek pusto. Tu mamy 34, jest blisko. Siódemka, szóstka i teraz piątka. Nie, 32, 18 też nie ma. Ostatni rządek 35 nie ma. 40 też nie ma. 37, 9 i 25. No gruby kasz też mnie chyba nie lubi. PC nie ma wygranej. No i dobra, droga do miliona. Czy uratuję? Tutaj chyba pierwszy raz u mnie na kanale szukamy dwóch par, czyli wygrywająca liczba musi być taka sama jak moja liczba, ewentualnie jak jest wygrywająca, tutaj znaczek razy 2 i wtedy mnożymy wygraną. Może powiększę, bo i tak jest, tutaj będę długa zdrapka, będę przesuwać. No i zaczynamy. Co tutaj jest? 36, a u mnie jest 31, czyli nie ma wygranej. Jedynka i 36, no zamieniło się. Gra trzecia 3 oraz 1. No co to się dzieje? Tutaj mamy 25 i 35, 34 i 17, 9 i 10, gra siódma 33 i 12, gra ósma 21 oraz 3, gra dziewiąta 7 i 9, gra dziesiąta 30 oraz 14. Tutaj mamy 35 i 41, 29 i 28, 48 i 26, 14, gra 14 mamy 5 oraz 4, 19 i 44, 6 i 22. Gra 17, 31, 33. Tu mamy 46 i 48. No, nie lubi mnie ta zdrapka. 28, 43, 44 i 6. 21 teraz. Pod grą 21 mamy 8 i mnożymy razy 2. No fajnie. No, zaczęłam narzekać, a tutaj masz 15 i 34, 16 i 5, 32, 18 i 24 i 7. No to co, mamy tą jedną wygraną, którą mnożymy. I tutaj będzie widać. A mnożymy 20 zł, czyli mamy 40 zł na tej zdrapce. Policzymy sobie teraz całe podsumowanie. Tu jeszcze sprawdzę kontrolne. D powinno się zgadzać. Chyba tam nic nie przeoczyłam. Dobra, czyli mamy tutaj 40. Tutaj mamy dyszkę, to jest 50. 55, 60, 65 zł dzisiaj na 70 wydane. Szkoda, że z tych dziesiątek żadna nie wpadła, ale i tak jest bardzo fajnie. Także cieszymy się z tego, co jest odzyskane. Piąteczka na minusie, ale no minus malutki. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!